Inicjuję protokół analityczny misja. Oddzielenie sygnału od szumu medialnego. Oto Twój raport, część pierwsza. Kluczowy wniosek. Globalne rynki weszły w tryb risk-off po ogłoszeniu przez Stany Zjednoczone zakazu eksportu chipów AI firmy Nvidia do Chin. Ta eskalacja wojny technologicznej uderzyła bezpośrednio w sektor technologiczny, wywołując wyprzedaż na indeksie Nasdaq i akcjach powiązanych ze sztuczną inteligencją. Fala awersji do ryzyka wywołała kaskadową likwidację na rynku kryptowalut, usuwając ponad 500 milionów dolarów w pozycjach długich. W rezultacie sentyment rynkowy spadł do poziomu ekstremalnego strachu, sygnalizując, że geopolityka jest obecnie głównym motorem napędowym rynków. Część druga. Centrum dowodzenia operacyjnego. Przechodzimy do mapy przepływów kapitału. Pierwszy przepływ to rotacja z akcji technologicznych reprezentowanych przez Nasdaq do dolara amerykańskiego, który pełni funkcję bezpiecznej przystani. W ciągu ostatnich 24 godzin Nasdaq Composite stracił 2,04%. W tym samym czasie dolar amerykański umacniał się wobec głównych walut. Katalizatorem jest wspomniany zakaz eksportu chipów AI. Drugi przepływ to ucieczka z rynku kryptowalut do gotówki lub stablecoinów. Ethereum straciło ponad 8% w ciągu doby. Powodem są kaskadowe likwidacje pozycji lewarowanych wywołane globalną awersją do ryzyka. Trzeci przepływ obserwujemy na rynku lokalnym. Kapitał przepływa z polskich blue chipów, czyli indeksu WIG20, do polskich średnich spółek z indeksu mWIG40. WIG20 stracił 0,91%, natomiast mWIG40 zyskał 0,28%. Pokazuje to siłę relatywną krajowych średnich spółek, które są mniej wrażliwe na globalne szoki geopolityczne. Przechodzimy do kluczowych wydarzeń. Dziś dominuje jedno wydarzenie. Jest to ogłoszenie przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, że najbardziej zaawansowane chipy AI firmy Nvidia będą dostępne wyłącznie dla spółek amerykańskich. Eksport tych układów do Chin i innych krajów zostaje wstrzymany. Implikacja jest natychmiastowa. Jest to bezpośrednie uderzenie w sentyment do sektora sztucznej inteligencji, który był dotychczasowym liderem hossy. Podważa to wyceny wielu spółek i wprowadza fundamentalne ryzyko dla globalnego łańcucha dostaw technologii. Przechodzimy do skanera Momentum. Pierwsze aktywo to Palantir. Sygnał to spadek o 8%, co istotne. Spadek ten nastąpił pomimo opublikowania przez spółkę wyników finansowych za trzeci kwartał, które przekroczyły prognozy analityków. Jest to klasyczny sygnał sprzedaży faktów. Pokazuje, że negatywny sentyment makro związany z awersją do ryzyka w sektorze AI jest obecnie silniejszy niż dobre wyniki fundamentalne pojedynczej spółki. Drugie aktywo to Zcash, ZEC. Sygnał to ekstremalny wzrost o ponad 246% w październiku. Kryptowaluta Ta osiągnęła niedawno czteroletnie szczyty. Katalizatorem jest odnowione zainteresowanie narracją monet prywatności oraz spekulacje na temat możliwego popytu instytucjonalnego. Napędzane przez fundusz Grayscale Zcash Trust, część trzecia, tarcza poznawcza. Dzisiejszy demaskator narracji to Zcash, ZEC. Promotorzy tej narracji to m.in. Arthur Hayes, były prezes BitMEX, oraz Barry Silbert z Digital Currency Group. Głównymi podmiotami rozwijającymi protokół są Electric Coin Company oraz Zcash Foundation Twarde. Fakty są następujące. Zcash ma maksymalną podaż 21 milionów monet, podobnie jak Bitcoin. Działa w oparciu o algorytm Proof of Work. Jego kluczową cechą jest opcjonalna prywatność. Transakcje mogą być w pełni transparentne lub chronione, shielded, przy użyciu zaawansowanej kryptografii ZKSNARKS. Należy jednak pamiętać, że 20% nagrody za każdy wydobyty blok trafia do tzw. Funduszu Rozwoju, który finansuje podmioty rozwijające projekt. Główny argument przeciw, czyli tzw. Bear case, jest następujący. Ostatni rajd cenowy ma charakter wysoce spekulacyjny i wykazuje techniczne oznaki wyczerpania. Analitycy wskazują na wyraźną niedźwiedzią dywergencję. Oznacza to, że ceny rosły przy jednoczesnym spadku wolumenu obrotu. Dodatkowo, wszystkie monety prywatności są narażone na rosnące ryzyko regulacyjne i potencjalny delisting z kluczowych giełd. Werdykt. Obecnie dominuje marketingowy szum. Chociaż technologia ZK-SNARKS jest solidna, obecna akcja cenowa jest napędzana głównie przez spekulacyjne prognozy, takie jak ta Artura Hayesa mówiąca o cenie 10 tysięcy dolarów oraz przez niepotwierdzone plotki jak potencjalny ETF od BlackRock, co sugerował Barry Silbert. Dane techniczne wskazują, że rajd słabnie. Przechodzimy do skanera czerwonych flag. Na rynku akcji S&P 500 i Nasdaq Composite indeks strachu VIX wzrósł o 10,66%. Jest to wyraźny sygnał rosnącej paniki i kosztów zabezpieczeń. Na rynku kryptowalut Bitcoin i Ethereum doświadczyły masowych likwidacji. Łączna wartość zlikwidowanych pozycji przekroczyła 670 milionów dolarów. Towarzyszyły temu gwałtowne spadki cen odpowiednio o 5,5% oraz 8%. To potwierdza panikę i wymuszoną sprzedaż, a nie zdrową korektę. Część czwarta. Radar kondycji trendu. Przechodzimy do analizy wykresu siły dla kluczowych aktywów Bitcoin.
Trend wzrostowy został gwałtownie złamany. Spadek poniżej psychologicznego wsparcia na poziomie 100 tysięcy dolarów nastąpił przy bardzo wysokim wolumenie likwidacji, co potwierdza siłę strony sprzedającej Nasdaq. Trend wzrostowy jest silnie zagrożony. Spadek o ponad 2% w odpowiedzi na szok geopolityczny pokazuje, że dotychczasowi liderzy rynku, czyli spółki technologiczne, są teraz źródłem największej słabości S&P 500. Trend wzrostowy również słabnie. Potwierdza to spadek o 1,17% w ciągu ostatniej sesji WIG20. Trend na polskich blue chipach pozostaje słaby. Spadek o 0,91% utrzymuje indeks w konsolidacji i potwierdza brak siły relatywnej mWIG40. W przeciwieństwie do WIG20, trend wzrostowy na średnich spółkach jest zdrowy i utrzymany. Indeks ten wykazał wczoraj siłę relatywną. Rosnąc pomimo globalnej awersji do ryzyka altcoin, Zcash, trend wzrostowy słabnie. Pomimo imponujących wzrostów w październiku, na wykresie widoczna jest negatywna dywergencja na wolumenie, co sygnalizuje wyczerpanie popytu. Na koniec sentyment, wskaźnik Crypto Fear and Greed Index znajduje się obecnie na poziomie 21. Oznacza to ekstremalny strach. Część piąta. Monitoring aktywów. Rozpoczynamy od rynku kryptowalut, kluczowe dane on-chain dla Bitcoina i Ethereum. W ciągu ostatnich 24 godzin rynek doświadczył potężnej fali likwidacji. Łączna wartość likwidacji wyniosła 674 miliony dolarów. Co istotne, pozycje długie, czyli grające na wzrosty, stanowiły aż 505 milionów dolarów z tej kwoty. Zlikwidowano łącznie ponad 180 tysięcy traderów. Przechodzimy do skanera momentum na altcoinach z pierwszej setki. Trzy monety z najsilniejszym sygnałem w ostatnim czasie to Zcash, ZEC, Dash, Dash oraz Maple Finance, SYRUP. Przechodzimy do rynków akcji ze Stanów Zjednoczonych i Polski, liderzy sektorowi. W indeksie S&P 500 sektor technologiczny znajduje się pod największą presją z powodu wyprzedaży akcji związanych z AI. Na polskiej giełdzie w indeksie WIG20 sektorem o największej sile relatywnej jest WIG Energia. Wzrósł on wczoraj o 1,76%. Przechodzimy do wiadomości o spółkach ze Stanów Zjednoczonych. Pierwsza. Ferrari spółka opublikowała wyniki za trzeci kwartał, które pobiły oczekiwania rynkowe. Przychody netto wzrosły o 7,4%, osiągając prawie 1,8 miliarda euro. Zysk EBITDA wzrósł o 5% do 670 milionów euro. Druga. Advanced Micro Devices, AMD. Spółka opublikuje swoje wyniki finansowe za trzeci kwartał po zamknięciu dzisiejszej sesji. Analitycy spodziewają się silnego wzrostu przychodów o 28% rok do roku, napędzanego popytem na produkty AI. Trzecia. Arista Networks.
Ta spółka również publikuje dziś wyniki za trzeci kwartał. Czwarta. Pfizer spółka pobiła prognozy wyników za trzeci kwartał. Zysk na akcję wyniósł 87 centów, podczas gdy rynek oczekiwał 63 centów. Pfizer podniósł również swoją całoroczną prognozę zysków z Polski. Piąta, Playway. Spółka ogłosiła rozpoczęcie procesu sprzedaży akcji spółki zależnej Madmind Studio w ramach przyspieszonej budowy księgi popytu. Playway zamierza sprzedać do 6 284 000 akcji. Stanowi to około 52,38% kapitału zakładowego Madmind. Szósta, kolejkowo. Zarząd spółki podjął decyzję o podniesieniu prognozy wyników finansowych na 2025 rok. Zaktualizowana prognoza przewiduje wzrost przychodów do 23 milionów złotych oraz wzrost zysku netto do 5 milionów złotych. Oznacza to wzrost prognozowanego zysku o 25%. Siódma. Asseco Poland nadzwyczajne walne zgromadzenie powołało trzech nowych członków Rady Nadzorczej. Część szósta. Monitor dotacji Polska. Przedstawiam przegląd nowych programów dla małych i średnich przedsiębiorstw. Pierwszy program Promocja marki innowacyjnych MŚP. Instytucją zarządzającą jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli PARP. Nabór wniosków rozpoczyna się już jutro, 5 listopada. Budżet naboru wynosi 100 milionów złotych. Program ten wspiera internacjonalizację. Środki można przeznaczyć między innymi na udział w międzynarodowych targach, w charakterze wystawcy, na wynajem i budowę stoiska oraz na organizację wyjazdowych misji gospodarczych. Drugi. Program STEP Ścieżka B dotyczący czystych i zasobooszczędnych technologii. Instytucją jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, NCBR Status. Nabór wniosków trwa i kończy się 12 listopada. Budżet tego konkursu to 150 milionów złotych. Program finansuje projekty badawczo-rozwojowe, które przyczyniają się do ograniczania strategicznej zależności Unii Europejskiej. Trzeci. Program STEP Ścieżka A dotyczący innowacyjności. Również zarządzany przez NCBR Status. Nabór wniosków kończy się 14 listopada. Budżet tego konkursu także wynosi 150 milionów złotych. Środki przeznaczone są na projekty badawczo-rozwojowe, które wprowadzają na rynek przełomowe innowacje o znaczącym potencjale gospodarczym. Czwarty program Kształcenie na potrzeby technologii krytycznych. Jest to program w ramach Funduszy Europejskich dla Rozwoju Społecznego, zarządzany przez NCBR. Nabór wniosków rozpoczyna się 6 listopada. Alokacja na ten konkurs wynosi 160 milionów złotych. Celem jest wsparcie uczelni w dostosowaniu kompetencji studentów do potrzeb wskazanych w komunikacie Komisji Europejskiej dotyczącym technologii krytycznych. Część siódma. Zakończenie.
Na koniec dzisiejszego briefingu jedno pytanie do zespołu. Biorąc pod uwagę, że zakaz eksportu chipów AI stał się nowym narzędziem presji geopolitycznej, jakie inne sektory oprócz technologii są waszym zdaniem najbardziej narażone na ryzyko w tej nowej zimnej wojnie?